Mimo tego wyniku, jakim zakończyło się to spotkanie, jestem z bardzo wielu rzeczy bardzo zadowolony. Mając świadomość tego, że w zasadzie w podstawowej jedenastce dzisiaj zafunkcjonowało blisko połowa składu młodzieżowców. Drużyna przeszła małą rewolucję. A przede wszystkim pokazała wysoki stopień zintegrowania, co nie jest łatwe do osiągnięcia w przestrzeni 10 dni, 2 tygodni. To świadczy o tym, że mam w drużynie bardzo świadomych zawodników i z tego się bardzo cieszę, którym być może brakuje czasami umiejętności przede wszystkim technicznych, które nie pozwalają na przykład rozgrywać spotkania w decydujących momentach, tak jak to miało miejsce u przeciwnika. Czy to strzał wykonany przez Kamila Stachyrę, czy też sytuacja, w której utrzymywał się piłce przy asyście trzech zawodników, po czym została ona przeniesiona w inną strefę. No my tego w swoim zespole dzisiaj u nas tak jakby nie funkcjonowało to na takim poziomie. Ale poziom zdyscyplinowania był bardzo wysoki, co spowodowało, że Motor wrócił do gry po strzale z dystansu, nie mogąc sforsować <clears throat> ustawienia obronnego. Bardzo dobrze funkcjonowało działania destrukcyjne. Bardzo dobrą pracę wykonywali ludzie, którzy wyszli w pierwszych liniach, a często odpowiadali za destrukcję i to bardzo imponowało, bo w zasadzie przez każdą minutę tego meczu widać było, że jest duża dyscyplina i odpowiedzialność. No, bardzo dobrze grający Paweł Fornal na prawej stronie. W pewnym momencie musiał opuścić boisko. Do tej sytuacji nie będę się odnosił, w której miała miejsce czerwona kartka. To jednak tak samo jak nie chcę się odnosić do sytuacji, w której Motor strzelił tą trzecią bramkę, kiedy to zawodnik po prostu można powiedzieć przedryblował leżącego przeciwnika, nie robiąc tego sobie nic. A mi się wydaje, że podstawą tej całej zabawy są zasady. A takie zachowanie, no to bardzo ciężko mi przyjąć, bo pierwszy raz w życiu widziałem coś takiego, że po przestrzeni kilkunastu sekund zawodnik leżący, oszołomiony uderzeniem, został potraktowany jako przeciwnik, minięty i oddany strzał, który zamyka mecz. <clears throat> Widocznie wiele pracy przed pojedynczymi ludźmi, żeby Pracować nad pewnymi wartościami. Dziękuję.
Cieszę z tego zwycięstwa pierwszego, z niewygodnym przeciwnikiem, jakim była do tej pory Chełmianka, bo statystyki no, były takie rażące, jeżeli chodzi o stosunek tych bezpośrednich meczów. Natomiast wracając do samego spotkania, od początku oczywiście chcieliśmy zaatakować, chcieliśmy jak najszybciej tą bramkę zdobyć, mieliśmy swoje okazje. Szkoda, że na początku nie wykorzystaliśmy dwóch, trzech sytuacji, bo na pewno nam się grało łatwiej i spokojniej. No, straciliśmy dość kuriozalną bramkę, bo mając swój stały fragment gry, przeciwnik gdzie wychodzi z kontrą i do przerwy jest 0-1, a jeszcze mamy sytuację, można powiedzieć, której trudno było nie wykorzystać, no ale tak się to w piłce zdarza, kiedy Michał Paluch nie trafia do pustej bramki i w przerwie myślę, że przede wszystkim się podbudowaliśmy. Ja wierzyłem w ten zespół, że jest w stanie odwrócić losy spotkania. Niełatwego dla nas spotkania. Jednak nawet grając w 10 przesunęliśmy, zaryzykowaliśmy, zagraliśmy już trójką. To przyniosło szybki efekt w postaci bramki pierwszej, a następnie drugiej. Co do zachowań moich zawodników, ja powiem tak, trenerze, no my też, jeżeli pan by wszedł do szatni, no to by zobaczył, jak są poturbowani, jak wyglądają. Także to jest po pierwsze. Po drugie, no mądrość oczywiście, no ale z zespołu, ale to leżenie na boisku w pewnych momentach no, było już irytujące, czy wznawianie gry, które trwało więcej niż pół minuty. Także z tą duchem fair play to myślę, że spokojnie trzeba przeanalizować całe spotkanie, a nie tylko oceniać Motor Lublin. Także tutaj bym był taki delikatny w tych ocenach. Ja gratuluję moim piłkarzom, tak jak powiedziałem, walki do końca, zaangażowania. Wygrywamy pierwszy mecz na starcie, o to chodziło. I przede wszystkim to zwycięstwo będzie jeszcze bardziej smakować, bo charakter zespołu, to co powiedziałem chłopakom w szatni, w przerwie, nie poznaje się w momencie, kiedy jest dobrze, kiedy jest się na górze, tylko kiedy jest się na dole, a nie kiedy na dnie. I wiadomo, oczekiwania kibiców były duże, duże i po przerwie musieliśmy wyjść i sprostać temu, to się udało. Oczywiście przed nami jest bardzo dużo pracy, my sobie z tego zdajemy sprawę. Niemniej, tak jak mówię, to zwycięstwo musi nas podbudować. Są następne spotkania i będziemy wszystko robić, żeby w tych następnych spotkaniach równie ambitnie i zdeterminowanie dążyć do zwycięstw. Dziękuję.
Dziękuję. Jeżeli mają Państwo pytania, to proszę o zadawanie z konkretnym adresatem, żeby się Państwo też zechcieli przedstawić.
Rafał Szyszka, dwa kontakty.pl. Ja mam pytanie do trenera Nowaka. Co się stało z Rafałem Królem, bo dzisiaj jego brakowało w środku pola i widać było, że problemy z rozegraniem były widoczne w tym meczu. Wszystko to dość wolno przebiegało i Chełmianka nie miała problemu z neutralizowaniem waszej gry, szczególnie w pierwszej połowie.
No tak, w pierwszej połowie nie wszystko się układało. Rzeczywiście powinniśmy grać szybciej piłką i też sobie na to zwróciliśmy uwagę w przerwie. No Rafał akurat jest wyłączony z gry, ma kontuzję po meczu z Polonią Warszawa i myślę, że będzie ciężko go jeszcze doprowadzić na mecz z Karpatami. No ale tak musimy sobie z tym radzić. Mamy szeroką kadrę, także będziemy szukać takich rozwiązań, które przede wszystkim będą skuteczne. I tak naprawdę już dzisiaj myślimy o tym meczu z Karpatami. Jutro mamy zajęcia treningowe rano, odnowę biologiczną. Pierwszą część dzisiaj przechodzimy, jutro jest druga część odnowy. Także zobaczymy jak wygląda stan osobowy, jakie ponieśliśmy straty po tym meczu. Tak jak mówię, wtedy będziemy mogli sobie coś układać na krótko przed tym drugim meczem u siebie.
A czy wasze ustawienie dzisiaj to można jako 4-3-3 zdefiniować, bo bardzo szeroko grali i Kamil Stachyra, i Kamil Wolski, a w środku można też było zauważyć tak bardziej pionowo Tymosiak, Piekarski, dopiero Myśliwiecki. Czy to dalej tak według trenera będzie funkcjonowało?
No, mieliśmy swój plan na ten mecz. No, szerokie ustawienie miało przede wszystkim dać nam możliwość grania w tę strefę. Wiedzieliśmy, że oczywiście zespół Chełmianki się mocno cofnie na własną połówkę. Tak się działo, dobrze się bronił, rzeczywiście był zorganizowany. Trudno było i te akcje niekiedy, znaczy brakło może inaczej, brakło jeszcze tego przyspieszenia gry, tak? Tej pewności. Widać, że nie wszystko się układało. No niemniej tak jak mówię, no to, że byli szeroko ustawieni, to przede wszystkim chodziło o wyciąganie bocznych obrońców, tak żeby mogli tam w te miejsce wchodzić bardzo, bardzo ofensywnie ustawieni nasi boczni obrońcy. Także to jest taka przeciwwaga miała nastąpić. No. Mówię, nie wszystko może jeszcze wychodziło, ale było kilka ciekawych akcji, bramka na 2-1, myślę, że fajnej urody, to co ćwiczymy na treningach, zagrania wsteczne, to jest fajnie, że takie bramki padają.
A czy za tą czerwoną kartkę będą wyciągnięte jakieś konsekwencje wobec zawodnika, czy?
Znaczy dzisiaj to przede wszystkim trzeba obejrzeć ten mecz na spokojnie i przeanalizować jeszcze sobie te określone sytuacje. Także trudno, żebym dzisiaj tutaj przed Państwem na gorąco po samym spotkaniu mówił o jakichkolwiek karach dla zawodnika, tak? Za to wejście. No, dostał czerwoną kartkę, tak sędzia uznał. Ja się nie będę do tego odnosił. Natomiast tak jak mówię, no my jesteśmy zespołem i wszelkie ewentualne konsekwencje, cokolwiek by nastąpiło, to proszę mi wierzyć, najpierw muszą poznać moją decyzję zawodnicy.
Ja mam pytanie. Ja mam pytanie do trenera Bożyka. Co ze zdrowiem, co z nogami Pawła Fornala po chamskim i brutalnym wejściu Prusinowskiego?
No na tę chwilę sytuacja nie wygląda dobrze. Ale dajmy sobie jeszcze najbliższy czas, bo jesteśmy świeżo po meczu. Żeby postawić diagnozę i jakieś wyrokowanie, to na to potrzeba czasu.
Ktoś z Państwa jeszcze?